Czy wiecie, że jako bliźniacy odczuwamy ten sam ból?
Naprawdę mam nadzieję, że nikt z was w to nie wierzy.
Na przykład. Ała!
To jest dosłownie gra aktorska na poziomie polskiej telewizji.
Ała, moja noga! Znowu się pewnie uderzył.
Wiecie, co jest najgorsze w tym filmie? Że później inne bliźniaki będą sobie robić krzywdę, ponieważ ci debile powiedzieli, że drugi bliźniak będzie odczuwał ból, jeżeli pierwszy coś sobie zrobi.
Ała, zmyśl palce.
Spokojnie, nie musicie się o nich martwić, takie strzelanie palcami nawet nie jest blisko połamania sobie palca. Nie subskrybujcie ich, subskrybujcie mnie.
Powtarzaj za mną. Nie.
No i bardzo dobrze, ja też bym nie powtarzał za samym sobą.
I. I. O.
Mam nadzieję, że to, co zamierzacie zrobić, jest chociaż zabawne.
O. A. O.
No dobra, muszę przyznać, że nie było to najgorsze, co omawiałem na tym kanale. Ale i tak, nie subskrybujcie ich, subskrybujcie mnie.
Dobra, to to dziś robimy. Nie mów tego samego co ja.
Wiecie, co jest najgorsze w tych ich filmikach? To, że oni tak jakby, no nie robią w sumie nic złego, ale rujnują jakby taką perspektywę na podobne bliźniaki do nich.
To ty mów to samo co ja.
No tak jak właśnie w tym przypadku. Takie gadanie ze sobą jakby może się wydarzyć po prostu nawet wtedy, kiedy jedna z drugą dziewczyną wypiją sobie po pół litra razem.
Dobra, to nic nie robimy.
No i bardzo dobrze, nic nie róbcie. Nie subskrybujcie ich, subskrybujcie mnie.
Dobra, pokażę wam to, ale robię to na waszą odpowiedzialność.
Na naszą odpowiedzialność powiadasz, ta? Jak dobrze, że na szczęście nic się tobie nie stanie ani twojemu bratu.
O.
No i co ty najlepszego zrobiłeś? Jesteś z siebie dumny?
Ała. O, o. Znów się uderzyłeś?
Dobra, teraz wytłumaczcie mi, jakim cudem mu leci krew z nosa, skoro on się uderzył w szczękę.
Ups. Ała. O, o. Krew mi się leje przez ciebie teraz.
I teraz powiedzcie mi, jakim cudem ci ludzie mają siedemnaście milionów followersów na TikToku. Słuchajcie, jeżeli czujecie się z tym źle, że mają oni ode mnie dużo więcej followów, to kliknijcie to wspieranie albo kupujcie super podziękowanie, będzie mi naprawdę bardzo miło, bo naprawdę nie chce mi się wiedzieć, że oni mają aż tyle więcej ode mnie. Five Minute Crafts. No ciekawe, czy to może zadziałać.
Giuseppe the hardest. Giuseppe the hardest.
Chyba wam się data Wielkanocy pomyliła, skoro teraz próbujecie farbować jakieś rzeczy.
Giuseppe the hardest. Giuseppe the hardest.
Trzeba być dosłownym debilem, żeby pomyśleć, że to jest naprawdę przefarbowane przez tą farbę. Następnym razem dajcie do przypiętego komentarza flamastry, których użyliście. Nie subskrybujcie ich, subskrybujcie mnie. No w sumie jak ja bym miał takiego małego, <clears throat> znaczy taki mały prezent, to też bym był w sumie smutny. Rzuciłeś się na to, jakbyś nigdy w życiu nie dostał prezentu na święta. No i dlaczego się tak bardzo cieszysz z tych AirPodsów? Ja mam takich z piętnaście.
No kto by się mógł spodziewać, w większym prezencie będzie więcej przedmiotów, no, <laughs> no naprawdę nikt się tego nie spodziewał kompletnie. Pamiętajcie, nie subskrybujcie ich, subskrybujcie mnie.
Esto es pa' que te mortifique.
W taki sposób również się marnuje jedzenie.
Tique, mastique, trague, trague, mastique. Yo contigo ya
Kiedy zachowujesz się jak idiota i wcierasz w siebie loda, a później go jesz, to nie znaczy, że nie marnujesz jedzenia.
regreso ni que me llore ni me suplique. Entendí que
Przeterminowane.
Kiedy jedzenie jest przeterminowane, wystarczy je wypieprzyć do kosza, zamiast śmiecić na całe mieszkanie. Dzisiaj nie mam humoru, dlatego nie subskrybujcie ich, subskrybujcie mnie. Gwarantuję wam, że to naprawdę nie jest takie trudne. Widzieliście, jak Rey Mysterio to robi? On to robi za każdym razem. Musicie się bardziej postarać. Gwarantuję wam również, że to aż tak bardzo nie boli, naprawdę. Robiłem tak wiele razy, więc możecie mi z tym zaufać. Brachu, przecież on cię nawet nie kopnął w ten piście, tylko sam postanowiłeś sprzedać mu kopa na potylicę. A tutaj właśnie zobaczyliście, jak jeden z drugim graczem, którzy wybrali tą samą postać siebie, biją nawzajem. Nie subskrybujcie ich, subskrybujcie mnie.
Powtarzaj za mną.
Przecież już ci mówiłem ostatnim razem, że nie warto powtarzać za samym sobą.
Może. I. I. B.
Czy moglibyśmy zwrócić uwagę na to, że on dosłownie trzyma swój telefon do góry nogami?
B. O.
Jeżeli wiecie, co się za chwilę stanie, to kliknijcie dwa razy w ekran oraz zostawcie suba.
O.
Ty, no nigdy bym się w życiu nie spodziewał, że ponownie zrobicie taki sam żart i że dalej będziecie z tego powodu zdziwieni. Nie subskrybujcie ich, subskrybujcie mnie. <laughs> Wiecie, co jest zabawne w tym filmie? To, że palenie prawdziwych pieniędzy grozi pozbawieniem wolności, a jeżeli to były fałszywe pieniądze, to jeszcze będzie miał bardziej przerąbane. Gwarantuję ci, że nikt się tak nie wywala na deskorolce. No i czym ty się przejmujesz? Gdybyś jadł to normalnie, to by ci nigdy to nie spadło. Ja ostatnio też się tak oblewałem moim szampanem z Dom Perignon i nie wyszło mi to na dobre, jak pewnie słyszycie. Nie subskrybujcie ich, subskrybujcie mnie.
Powiem to raz, jasno i wyraźnie.
No spoko, spoko, dawaj, ja z miłą chęcią posłucham.
Jeśli jeszcze raz ktoś obrazi mojego brata bliźniaka,
No to co zrobisz takiego? No dawaj, pochwal się, aż jestem ciekawy.
nie zadaję pytań, od razu walę z liścia.
<laughs> Gościu, przecież jakby ktoś tobie sprzedał kurbstompa, to by nawet twój brat ciebie nie poznał.
No ale patrz, jak ja grubo wyglądam w tym filmiku, jakiś pasztet.
No przynajmniej próbujesz być ze sobą szczerym.
Ała!
Nawet bym się nie zdziwił, jakby mu się to spodobało. Nie subskrybujcie ich, subskrybujcie mnie. Przecież to są dosłownie farby do włosów dla kobiet. Ja mam lepsze rękawiczki do farbowania włosów, które są wysadzane złotem oraz diamentami. W taki sposób to można sobie nalać ketchup na frytki, a nie farbę do włosów.
Muszę wam za to dobrą rzecz przyznać i mówię tutaj o wyborze muzyki. Naprawdę całkiem nieźle buja. No ale to w sumie by było na tyle z tych komplementów, bo teraz wyglądacie jak klauny, a nie jak smerfy.
Juste ta belle, je veux pas de ton empathie, chérie, je veux pas du minimum.
To wygląda jak coś, co bym zostawił po sobie w Ani lat dziewiętnaście, która mieszka pięć kilometrów ode mnie.
Moi ton allié, même si la vie t'a bousillé,
Fakt, że teraz sobie to wcieracie w włosy po tym, co powiedziałem, jest całkiem śmieszny.
laisse-moi le temps, je vais réparer. À deux ça le fait mieux, toi et moi c'est le.
No dobra, przepraszam. Wbijajcie na film, który znajduje się w przypiętym komentarzu oraz nie subskrybujcie ich, subskrybujcie mnie. Nie wiem jak wy, ale ja tam czekam na sequel tego filmu pod tytułem P O V. Tato w dzieciństwie zapina ciebie, no wiadomo gdzie. Nie subskrybujcie ich, subskrybujcie mnie.
Jeśli zgadniesz, która woda jest zimna, a która jest ciepła po samym dźwięku i nalewania, możesz wygrać stówę.
Przecież to jest najprostszy challenge na świecie, naprawdę. Jeżeli on tego nie zgadnie, to powinien po prostu odinstalować tą grę.
Co? Przecież nie ma opcji, że to w ogóle zgadnę. Jakim cudem niby?
No nie wiem, co ci mogę powiedzieć, no musisz po prostu być lepszy, nie? No w tym momencie nie czaję, dlaczego powiedziałeś, żeby on tylko tak naprawdę za pomocą dźwięku próbował zgadnąć, skoro może po prostu to wszystko zobaczyć.
Druga.
Po pierwsze, nie jesteś zabawny, a po drugie, żadna z tych wód nie jest wodą gazowaną, więc powinieneś zastanowić się, czy w ogóle warto było nagrać ten film. Nie subskrybujcie ich, subskrybujcie mnie.
Czy wiecie, że jako bliźniacy odczuwałem ten sam ból? Part dwa.
Mam wrażenie, że oni zauważyli te moje filmy na ich temat i najwidoczniej musiało mi się to bardzo spodobać, że setki tysięcy ludzi się dosłownie z nich śmieje. No wytłumaczcie mi inny powód, dlaczego mieliby oni znowu nagrywać po raz kolejny to samo.
Ała!
On dosłownie się tylko wywrócił z tego krzesła, więc nie mam kompletnie pojęcia, dlaczego udajesz, jakby on przynajmniej dostał cztery kurpstompy pod rząd. Ja dosłownie nie rozumiem, kto się może na to nabierać, przecież on dosłownie przywalił z czoła w stół. Może ten film po prostu powinien się nazywać Robimy z siebie oboje debili, ponieważ to jest dosłownie to, co robicie. Przecież to już nawet nie jest ból, tylko to jest zwykły kaszel. Mam tego dość, nie subskrybujcie ich, subskrybujcie mnie.